Witajcie, z tej strony UśmiechRadości. Dzisiaj będziemy robić slajma z dodatkami, na przykład z takim kolorowym brokatem lub takimi ozdobnymi, jak to będzie się nazywało? No, ozdobami, z cekinami.
Koraliki takie. Cekiny.
Tak, z cekinami. Zaczęłam już, wlałam wody, więc już wodę mamy za sobą. Wezmę teraz boraks.
No i dzisiaj ja nagrywam naszą nową kamerą.
Tak, kupiliśmy kamerę specjalną do nagrywania. Tam to około tyle, myślę.
Pokaż, pokaż, bo tu ciężko łapię.
Tyle. Może o tyle dam, może... Kurczę, nie wiem.
A to tak od razu robisz?
Tak, robię roztwór. Będę musiała to włożyć tutaj, żeby to opadło. Okej, z tyłu. Dobra. Dobra. Wymieszam to dobrze teraz. Zakręcę boraks i będę zabierała się za naszego slajma. Pierwsze będzie klej z Astry, ten, którego zawsze używam osobiście. I go naleję. Muszę zobaczyć. Dobra. Dobra.
Z szczęką.
No, będzie chyba, chociaż nie wiem.
I dobiliście 14 subskrypcji.
14 subskrypcji. Bardzo się z tego cieszymy.
Nagraliśmy chomiczka.
Tak. Musimy teraz to dobrze wymieszać.
Mikusia, jak ktoś nie oglądał.
Tak, Mikusia. Teraz będziemy bardzo dobrze mieszali. O, już widzę, że... O nie, robi mi się już slime, bo miałam łyżkę z boraksu i... Dobrze, musimy to dobrze wymieszać.
No i zasubskrybujcie kanał i jeszcze dajcie łapkę w górę.
Lajkujcie. Górę, tak. Dobrze mieszam. O nie, już mi się slime powoli zrobił.
A co nie można zrobić?
A! Nie, już się zrobił. Po co ja ten roztwór z boraksu robiłam? Jak miałam już na łyżce. Trudno się mówi.
A co chciałam zrobić? Dobra.
Czekaj.
A pianki dzisiaj nie ma.
Tak, pianki do golenia dzisiaj.
Widzę jakiś filmik bez pianki, nie zauważyłem.
Dobrze, wymieszam jeszcze to dokładnie. Nakieruj kamerą, żeby było widać dobrze.
Teraz widać, widać.
Z daleka bardziej.
Nie, dobrze, dobrze.
Będziemy teraz z komputera to robili, bo czyli no, z komputera będziemy, no, jak to się nazywa?
No, przesyłać ten film.
Będziemy przesyłać film, będziemy go tam montować, bo kiedyś robiliśmy to na telefonie, więc to było pewnie słabsze.
Telefonie. A to jest taka kamerka już taka porządniejsza.
No.
Chyba dam za dużo boraksu, chociaż nie wiem.
A co miał z tego wyjść, jak nie miał się zaaktywować?
Chociaż, no dobra, niech będzie.
Chciałaś do tego klej dać, czy nie?
Na początku po prostu nie miał się aktywować, tylko miałam wymieszać z tym. O nie, on się mi rozdzielił. O nie, kurczotki. Szybko, dawaj, dawaj, dawaj. Okej. Taki jest nasz slime. Wygląda lepiej niż zwykle, więc bardzo się z tego cieszę. Jest jeszcze dosyć lepki, bo nie...
Muszę go zrobić?
Raczej no na razie, ale bardzo fajne. Fajny bardzo w dotyku. Odłożę go i będę nasypywać. Podaj mi chusteczkę. No dawaj, dawaj.
Są chusteczki.
Ojej, coś tam spadło.
Ojeju. Źle kamerą nakierowałam.
No na razie tak nie przygotowaliśmy się dokładnie. Teraz do...
Postawiłem chusteczki, to zabrała.
Ojoj, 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 co się stało z naszym slime'em? No dobrze, niech będzie.
Jaki to będzie brokat?
Jeszcze na przykład nie wiem, ale dam, mi się wydaje, że dam ten jasny róż, ładny.
Brokatu gdzieś.
Daj z daleka, bo nie widać.
O dobra, teraz.
O, to taki jasny róż, bo tu jest taki ciemniejszy. Tego ciemniej.
Nie, w ogóle różnicy nie ma.
Tutaj stań, tutaj stań.
Różnicy nie ma.
Jest różnica, jest. Tylko ty nie widzisz. I dam kolor niebieski, ten. O, te dwa będą obok. Dobra, pierwszy dam niebieski. Pierwszy raz ogólnie robię slime'a z brokatami i takimi, więc nie wiem, jak to wyjdzie.
Podostawaliśmy tych brokatów, tego wszystkiego.
Tak, z okazji urodzin to dostałam dużo bardzo brokatów. Teraz to... Nie.
Brokat i te cekinki też dostałeś. A reszta swoja.
Tak. Ojoj. <laughs> Syp się.
Okej. Weź tu kamerę. No nie kamerę, tylko no łapę.
Rękę.
Pokaż, no pokaż, bo nie widzę, no patrzcie tutaj.
No to ty musisz przechylić kamerę.
A to ciężko jest, no ja...
Dobra.
I dla chomiczka kupiliśmy taki lodzik, kolba lodzik.
Taki lodzik. Tak, taka kolba, lodzik w wafelku. Wow, bardzo ładnie wygląda, ale dałam dosyć za dużo, raczej za mało do niego brokatu i wyjdą.
I nie będzie chyba cięć, no bo nie wiem, jak te cięcia się robi, po pierwszy raz mam tą kamerę.
Na razie, no ciężko próbowaliśmy robić.
To może jeszcze nagramy dzisiaj Mikusia.
Ja nie wiem, jak dam radę.
Już jest może późno, za późno trochę.
No bo dosyć późno nagrywamy. Okej. Jaki daję, dobra, niebieski.
Dobrze, teraz będziemy mieszali to wszystko jeszcze raz dokładnie.
I napiszcie w komentarzach, czy lepiej z telefonem, czy z tym.
Oj, chyba będzie lepiej z kamerą. O nie.
No, bo tak, z kamerą to palców mi nie będzie widać.
<laughs> O nie, mogłam z...
I tak nie ruszam na tej kamerze.
Tak, bo bardziej płynniejszy jest. Nie, chodź slime'us.
I ładniejszy obraz. A już nam kreseczka baterii poszła.
A,
Tam mamy jeszcze dużo. Potestowaliśmy to, wiesz.
tak wygląda. Bardzo ładnie się błyszczy. Dam chyba więcej różowego.
Nie, no jest chyba... A no, ale ładny, ładny.
Za mało.
Tylko nam te slajmy wysychają.
Dobra. Tak, i pokażę Wam, co się stało naszym ostatnim slime'em. Taki się zrobił papierek. Ogólnie jego jest, tego papierka jest...
No bo my nie zamykamy slajmu. I slajmy się takie
No, dolewaliśmy do tego water slime'a dużo tej wody cały czas i on się tak na początku trzymał bardzo długo.
wody
Później się nam
kwasem.
niestety zasechł, bo przestaliśmy mu dolewać wody.
Może ja bym chciał nagrać dzisiaj naszego chomiczka.
Ojej. No, nie wiem, czy damy radę. Zobaczmy.
Ale ludzik super.
Bardzo ładny.
Nie widzę, nie mogę cię złapać. A tutaj jest. No bo to, nie wiem, tutaj je, ja widzę jako tutaj, wiesz?
Bardzo ładny jest.
A ja nagrywam tutaj. I nie widzę w ogóle. Ta kamera łapie mało.
Dobra, zbierzmy szybko jeszcze ten pozostały brokat. Tylko że on się nam zawsze rozrywa. Musimy go bardziej chyba lepkiego.
Może jakieś pianki troszeczkę, no ale to jest film bez pianki.
Nie. No chyba, że zaraz pójdę, ale to będzie bez cięcia, więc będzie kiepsko.
To ty pójdziesz tylko.
No to ja pójdę, zobaczę.
To ja zaprezentuję może wszystko.
Pokaż jeszcze tutaj na te.
A to ty idź.
Bo to wybierz jeden albo dwa jakieś ładne, a ja pójdę.
Które to by wybrać? Ja myślę o tych kółeczkach, takie różowe, fajne kółeczka. Na standardzie będzie chyba ten. Czekaj, o. To ja cię odkładam, ale fajny slime. I on taki błyszczący, nie chcę go dotykać, bo w tę kamerę zalepię zaraz całą.
Dobrze, już jestem.
To wybrałam te koraliczki.
Te koraliczki jedne, czy...
Jedne wybrałam na razie.
O nie, jeszcze zapomnieliśmy nożyczek wziąć jakiś. Jedna, czy... Weź jeszcze wybierz jedne.
Może takie. Ten się za bardzo wtopił w slime.
To się bardzo...
Może najszybsze nożyczki wzięłam. Nie, bo on się wlepi.
To się chyba bardzo wtopił.
Czy ja wiem? Nie. Jakieś inne kolorki, żebyś wybrał.
To mi się tak...
Takie...
A może żółty czy niebieski?
Może być żółty, żółty, bo niebieski będzie się też wtapiał.
Dobra.
No.
Ten pokładamy.
Jakieś szybkie nożyczki.
No, najszybsze nożyczki to cięcia paznokci.
Tak. O Boże, jakie to jest śmieszne. Dobrze, teraz pokaż tutaj na naszego slajma. Oj.
A może te kuleczki do pistoletu damy? Slajma. A może kuleczki styropianowe, ale to mamy
Nie. Nie, lepiej nie.
wszystko schowane bardzo daleczko.
No. Będziemy musieli to pewnie szukać. Okej.
Nie.
Nie, co ty zrobiłeś? Daj tutaj.
O, to do slajma będzie pianka z mojej ręki.
Trudno. O nie, też będę cała brudna.
I cała kamera.
Proszę cię, coś ty narobił.
Myślałam, że weźmiesz w rękę i kamerę, a teraz to widzę, że już nie weźmiesz tej kamery.
O nie.
Nie wiem, tak dziwnie trochę mówię. Czy dobrze?
Zrobiłeś taką głupotę. O nie, wszystko wypada. Po co ty to zrobiłeś?
Co to mam?
No zostaw.
Ale fajne jest do tego pianka do golenia.
<laughs> Miękka jest. Dobra, muszę wziąć chusteczkę.
Śnieg.
To jest bez cieni, więc to nie jest pewnie za fajny film, ale ile tego jest?
Trochę nie nagrywam cię.
No to nagrywaj, nagrywaj mnie. Szybko, szybka ewakuacja.
Zawsze jest robione. Zaczynasz film, to tak, tak. O tak się robi.
Palcami, tak.
Się trochę też sam wytrę.
Nie. Szybko. Nie, taka mała awaria. Piankowa. Piankowa awaria.
Jakbyśmy mieli cięcie, to byśmy je zrobili.
Na pewno.
Mieliśmy taki statyw do telefonu, ale taki dziadowski, że raz coś tam zrobiliśmy, to się zaraz cały rozwalił.
Popsuł się. Okej, szybciutko dam więcej może tych brokacików. A czyli to są te bryloczki? Takie ładne błyskotki.
Kocik mamy.
Szybko, bro.
A może więcej tego?
Nie, absolutnie pianki. Do golenia. Teraz brzydki się zrobił.
Chyba staram się goli.
<laughs> Cieszę się, że jest was... To będzie ile was jest tam? 14. 14 osób. To i tak jest bardzo dużo jak na początek kanału, więc...
Musiałam delikatnie dotknąć tą pianką kamerkę.
Aj, tylko nie zwróć.
Nie.
Dobrze, powyjmuję.
Mały render distance zrobiłem.
Mam nadzieję. Tutaj, tutaj stań. Tutaj. Ty miałeś stać cały czas.
To kiedy kończymy? No chyba za chwilkę.
Za chwilkę. Dobrze.
Dawno filmu nie było.
Dobrze.
Nic tak uczy. Drzwi nasze.
Nie wiem.
Chyba.
Nie, no. <laughs> Tak on wygląda. Nie jest on najpiękniejszy.
A fajnie jest w dotyku chociaż?
Taki jest Galaxy.
Galareta.
<laughs> Nie galareta, tylko Galaxy.
Ale galareta Galaxy to jest taki...
Galareta Galaxy, tak, super.
To jest taki 3D jakby.
Nasz...
Taki zawsze jak są w grach, to zawsze jest takie coś za pieniądze prawdziwe. Jak ktoś, nie wiem, ktoś takiego, nie wiem, człowieczka w takiej koszulce, to jest takie najlepsze.
O nie, nie umiemy robić.
Brokat jest najlepszy zawsze.
Ciężko się wkłada. Za dużo musiałam dać tego boraksu. Zrobię szybciutko jeszcze jednego może. Tylko będę musiała iść po wodę, o nie.
No to poczekam sobie.
Ile trwa film? Będzie to...
Już nogi bolą z tego stania.
No to stój, stój. Szybko! Mały slime. Ewakuacja, szybko.
Można kolankę będę nagrywać?
Dobra.
O, siadnę na miejsce. UśmiechRadości. Ej, fajny ten slime. Tylko galareto. I on jest super galaretka.
No zejdź, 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 zejdź.
Taka opa, takie pam, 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 pam. To jest trzęsąca się galaretka, jak w Pepie.
Dzisiaj
Trzęsąca galaretka.
będzie strasznie długi film, ale przepraszamy was za to, bo nie miało <laughs> takie długie być. Ogólnie.
Chcesz już kolejnego?
Tak? Szybkiego?
To zajmie nam 2 godziny.
Nie, nie zajmie. Dobra, szybko roztwór z boraksu.
Szybko, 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 szybko. Prędko.
Kropelki. Nie wiem, ile dałam. Zostaw naszego slimuśka.
Taki, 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 taki.
O!
Trzęsący się. Fajny w dotyku. Ale nie wiem, czy się rozciąga, bo nie próbuję, bo nie wiem.
Nie, on nic się nie rozciąga, nie wiem. Nasze slimy się nigdy nie rozciągają. O nie, znowu za dużo dałam.
Zawsze na YouTube najlepsze slajmy, ale nasze najgorsze.
Aj. O kurczotki. Jakie to jest... Jak się śpieszysz, to strasznie ciężko.
A się diabeł cieszy.
O. Naprawdę.
A widzę, że chyba się diabeł cieszy.
<laughs> Szybko. A! Wyszedł taki owozie, co to z niego wyszło. Szybko, odlep się ode mnie. Okej. Ile on trwa ten filmik, bo naprawdę nie widzę.
Mogę tak zrobić, żebyś ty widziała, ale to już ja nie będę widzieć.
Nie. Ej, bo zwalasz, zwalasz, uważaj.
Jakby tego slime'a przeciął tymi nożyczkami.
Nie.
I może nagramy Minecrafta, ale...
ASMR chyba. Chciałeś powiedzieć. Nie.
Może? Tylko trzeba zgrać na komputer taki program. Taki, żeby to działało.
No, jeszcze na Minecraft się popsuł ogólnie.
No, nie wiem.
Ojej. Kiepsko to wychodzi. Cyk.
I serce widzów zrobimy za niedługo. Bardzo się wiem, w pierwszym odcinku wam się bardzo spodobało.
Tak, bardzo dużo wyświetleń, łapek w górę.
Ile to łapek w górę było?
Nie pamiętam. Uff. Woda leci z tego, czemuż tak? Dobra, szybko. Brokat.
A może pójdziemy do naszego chomiczka? Nie, bo tam jest za głośno.
No, tam mamy małą rozprawę. Dobrze, szybciutko.
Gdzie?
Slajmus. Jakiego?
A napiszcie w komentarzu, czy jecie czekolady z ziarnami kawy. Bo my taką czekoladę mamy.
Kupiliśmy sobie taką.
Takie ziarna kawy.
Fioletowy i różowy będzie.
Czy...
Fioletowo-różowy. Tutaj nagrywaj. Ojej.
I jest to kwatrzy niezwyczajny, to jest jakieś, nie wiem.
Ojej. Jest! Gdzie on skacze?
Nie wiem, jakieś podciekane, czy co, jakieś takie twardziutkie.
Jaki on jest? Dobra, szybko wyłaź.
O, wyszedł... O, kureczka.
Oj!
Glibi slime. Wyszedł taki.
A! Się rozlatuje.
Taki glibi slime.
Ratować to boraksem. Szybko ratować to boraksem.
A może jakby to tak wymieszał?
Nie, z tym nie, z tym absolutnie nie.
Ja to wrzucę.
Nie.
Ty mokry te slime strasznie.
Ten jest fajny, suchy.
Nie, myślę, że on się mokry zrobił. Ale czy to moja może ręka jest?
Czy to może twoja ręka?
Nie. Czy to już jest tak? Nie popianka mi do golenia się tutaj nagrywanie to.
Weź go.
Bo zaraz slime zleci!
Nie, co to?
Tragedia.
W ogóle to jest odcinek masakra. A!
To jest jakiś ekspres.
Tutaj informujemy, co się u nas dzieje.
Ałaj, ale boli mnie palec. Szybko ratować.
Co ty zrobiłeś uśmiech radości?
Ałaj, musiałam...
Pokażę ci jeden film już nagrywamy.
18 minut.
O, zawsze to 6, mówiłem, że 6 ile, a tu 18 minut.
Masakra.
Dobra, za chwilę już kończmy.
No już.
Z tą czekoladą nam nie wyszło, ale takie nawet to dobre było.
Zakinek. Dobre było, ale nie takie.
Ale obiecaliśmy, że nagramy pizzę, ale ta pizza, no,
No nie daliśmy rady, o nie.
nie daliśmy rady. I bardzo ciężko jest.
Ajajaj, ale strzelające.
A na naszym telefonie, jak chcieliśmy cięcie zrobić, to było bardzo ciężko, bo jak telefon zgaśnie, to już cały film musimy od nowa nagrywać.
Ten slime jest super fajny. Za ten slime to nie wyszedł w ogóle.
A ten glibi slime. To jest glibi slime.
Nie wiem, chyba w następnym odcinku będziemy go ratować, bo się nie da. No to pozdrawiam Was serdecznie i będziemy kończyć. Cześć!